Czy rząd dobierze się do właścicieli nieruchomości na wynajem? O tym będziemy dzisiaj rozmawiać. Ja nazywam się Daniel Piesto, kanał to Państwo Piesto, kanał o inwestowaniu, o nieruchomościach i o biznesie. I dzisiaj rozmawiamy wyłącznie o czarnych chmurach, które się kłębią nad Rzeczypospolitą, a dokładnie nad właścicielami domów i mieszkań wykorzystywanych na najem, czyli sami w nich nie mieszkają. I o tym będziemy dzisiaj rozmawiać. Mam przygotowane artykuły, czyli to są takie nowiny państwa Piesto, ale mówimy tylko i wyłącznie na jeden temat. Rząd, to jest artykuł z Forsala. Rząd kręci bat na właścicieli domów. Szykują się wielkie zmiany w przepisach. I to jest w ogóle przedstawione jako taka pozytywna wiadomość, że w końcu będzie bat na właścicieli domów, że własność będzie ograniczona, to mamy się cieszyć. I tu jest napisane jeszcze, że redaktorką jest Jagienka Michalik. Ja nie sprawdzałem, ale to jest imię w ogóle Jagienka? Bo Jagna to chyba jest imię, prawda? Nie wiem. Hałas, bójki parkujące gdzie się da samochody, śmieci i bezsilność sąsiadów. Tak można streścić skargi, które leją się lawiną do posłów oraz resortu rozwoju technologii od tych, którzy stali się ofiarą nowej polskiej plagi. Domy jednorodzinne zamieniane są w hotele robotnicze. To właśnie ja robię, jakby co. Rząd chce z tym walczyć i kręci bat na ten biznes, w cudzysłowie. Nie rozumiem. Przecież to jest biznes. To spełnia definicję działalności gospodarczej moim zdaniem, bo to jest powtarzalne czynności w celach zarobkowych. Do tego nie mogę się zgodzić, że to jest bezsilność sąsiadów, no bo jeżeli jest hałas, no to dzwoni się na policję, tak, że jest za głośno, jeżeli oczywiście mówimy o ciszy nocnej. Bójki parkujące gdzie się da samochody, to wszystko policja załatwia, więc w czym problem? Nie rozumiem, ale może się dowiemy później. To zdjęcie, jeszcze tutaj zwróciłem uwagę, że nie wiem, czy to już jest norma, ale to na pewno nie jest prawdziwe zdjęcie, bo ten gość jest za mały na te drzwi. Ale dobra, czytamy dalej. Rząd chce z tym walczyć i kręci bat na ten biznes. Szykuje się rewolucja w przepisach. A, no to już właściwie to samo powiedziałem. Takiej plagi jeszcze nie było. Problem w tym, że ów prywatny interes stał się koszmarem dla tych, którzy mieszkają obok. To między innymi hałas, bójki. Znowu się powtarza. Kurczę, człowiek pisał ten artykuł, zaraz wam to pokażę dlaczego. Tu jest napisane, tu jest błąd, popatrzcie. Ponieważ gruncie obecnych przepisów, powinno być, ponieważ na gruncie obecnych przepisów, co znaczy, że to pisał człowiek i powtarza to 5 razy to samo jak sztuczna inteligencja, więc nie róbcie tak. Jagienko, nie. Stąpanie po wąskiej linii. I to jest mega ciekawe, posłuchajcie. Usiądźcie. Jak przypomina dziennik, sprawa była już wcześniej dyskutowana podczas jednego z posiedzeń Komisji Infrastruktury. Czy problem może rozwiązać wprowadzenie nowych przepisów? Gazeta Prawna przywołuje wypowiedź Moniki Wróblewskiej, dyrektora Departamentu Architektury, Budownictwa i Geodezji w resorcie rozwoju. Słuchajcie, co pani Monisia, nie wiem, może już wszystkie imiona będę zdrabniał, wymyśliła. Robimy spotkania, widzimy, że stąpamy po wąskiej linii, będziemy się starali te przepisy w miarę szybko wprowadzić. To nie są przepisy jednej ustawy i tutaj myśleliśmy o jakimś ograniczeniu kubatury budynków jednorodzinnych.
Czyli nie nawet powierzchni, znaczy przynajmniej tutaj tak twierdzi, tylko objętość budynków będzie mniejsza i to ma <laughs> rozwiązać problem domów dla pracowników? Jak? <laughs> Więc nie mam pojęcia, co ona wymyśliła, ale na razie tak będzie walczyć. Tak, po prostu będą kary za duże domy, nie będą legalne duże domy pod kątem kubatury. Ale to jest oczywiście pomysł i ona stąpa po wąskim gruncie. Jedna z radykalnych rozważanych opcji rozwiązania problemu to ograniczenie dopuszczalnej kubatury, to już czytałem, ale czy takie rozwiązanie może być skuteczne i sprawiedliwe? Ktoś pyta, dziennikarka pyta, ale po co pytać? Przecież to jest świetny pomysł. Pojawiły się też wątpliwości dotyczące rodzin wielodzietnych i tego, jaką kubaturę przyjąć <laughs> na głowę. Czy my jesteśmy na jakimś parowcu, że <laughs> musimy to robić? Kolejna kwestia to takie zabezpieczenie regulacji, żeby nie dochodziło do nadużyć. To teraz tak, z jednej strony mamy minimalną wielkość, tak, 25 metrów na lokal mieszkalny, z drugiej będziemy mieli maksymalną i w przeliczeniu na jedną osobę. I teraz wyobraźcie sobie, że ktoś ma dużą rodzinę, tak, to mu pozwolą zbudować więcej, ale jak już dzieci wyjadą, to co ma zrobić z resztą domu? Nie wiem. <laughs> To jest tak głupie. Słuchajcie, no nie wiem, nikt nie ma szans, nie widzę żadnej opcji, żeby te przepisy miały <laughs> jakikolwiek pozytywny efekt. To jest strasznie głupie. Przepraszam, już się tak nie śmieję. To jest profesjonalny kanał na YouTube. Zdaniem Andrzeja Falkowskiego, przewodniczącego Zespołu Prawno-Regulaminowego Podlaskiej Okręgowej Izby Inżynierów Budownictwa, czyli w skrócie POIB. Kwestia większej czy mniejszej kubatury nie ma tu nic do rzeczy. Problemem nie jest wielkość domu, tylko liczba osób go użytkujących. A w prawie budowlanym nie ma przepisu, który mówiłby, ile maksymalnie osób może mieszkać w domu jednorodzinnym. No tak, nie ma takich przepisów, no bo nie po to są przepisy budowlane, żeby decydować, jak ktoś użytkuje ten obiekt. Znaczy nawet są częściowo. Mamy użytkowanie jako mieszkalne i mamy jako hotelowe może być, albo może być też inne jakieś formy użytkowania lokalu i tyle. I tym się zajmuje Powiatowy Inspektorat Nadzoru Budowlanego, który to sprawdza, jeżeli coś jest niezgodnie. Więc w prawie budowlanym, jak można to stwierdzić? No nie wiem, ktoś ma bardzo dużą rodzinę i co wtedy ma zrobić? Albo, no nie wiem, nie będzie można pokoju wynająć? Nie widzę żadnej opcji, żeby to zrobić uczciwie i żeby to miało ręce i nogi, żeby to komukolwiek pomogło.
Z tym, że, dodaje tutaj Mariusz Ścisło, ekspert do spraw legislacji Stowarzyszenia Architektów Polskich SARP, ograniczenie kubatury domów jednorodzinnych <laughs> nie rozwiąże problemu. Z tym się zgadza jakby Mariusz Ścisło. Takie przepisy wprowadzono w latach 70. i Polacy szybko stali się mistrzami w ich obchodzeniu. Jest! Mówi architekt i dodaje, że pomóc mogłoby dofinansowanie i wzmocnienie kompetencyjne nadzoru budowlanego. Więc dodanie pieniędzy z państwa, z podatków naszych, nie wiadomo tutaj komu, ale chyba nadzorowi budowlanemu, czyli żeby po prostu było więcej kontroli. Chyba o to chodzi. Tak rozumiem to. I zaraz powiem w ogóle, co o tym sądzę wszystkim, ale jedziemy dalej. Kulturowy galimatias. Czym to się może skończyć? Jak na razie ze strony ministerstwa nie padły konkretne propozycje rozwiązania problemu. A, okej, to tyle. No to jedziemy teraz z kolejnym artykułem. Mam takie 4 i pod koniec powiem, co ja o tym wszystkim sądzę. To jest Gdynia. Drapacz chmur miał być wizytówką miasta, zrobił się hostel najgorszego gatunku. Mieliśmy otrzymać prestiż i wygodę, a co mamy? Podrzędny hostel. Doskonale rozumiem ludzi, którzy kupili tam mieszkanie, wprowadzili się całą rodziną, a połowa tego budynku jest wynajmowana na krótki termin i przyjeżdżają ludzie z całego świata i po prostu balują. I generalnie o tym jest ten artykuł. Nie będę się tak rozwijał tutaj, bo to jest oczywiste, jakie są problemy z tym, prawda? Tabuny ludzi z walizami. Tu jest napisane, że prostytutki przebierające się w windzie, papierosy jakieś palone, z mojego balkonu zrobili sobie popielniczkę. Generalnie narzekają. I teraz to jest trochę inny przypadek, no bo to jest budynek, który jest mieszkaniowo-hotelowy. I takie połączenie jest bardzo rzadkie z oczywistych względów. Także jak kupowali, to za przeproszeniem widziały gały, co brały, ale na razie tylko pokazuję Wam te artykuły. Kolejny z Bezprawnika, ten był z money.pl, a teraz będzie Bezprawnik. Bardzo ciekawy artykuł. Ewidencja wszystkich lokalów mieszkalnych w kraju. Wiceminister zapowiada rewolucję. Więc mamy to samo ministerstwo, co wcześniej, co pani Wróblewska, tylko że teraz mówimy o wiceministrze rozwoju i technologii Tomaszu Lewandowskim, który potwierdził, że rząd pracuje nad nową ustawą, która może wywołać spore kontrowersje. Chodzi o ewidencjonowanie wszystkich lokali mieszkalnych w kraju, zarówno publicznych, jak i prywatnych. Ma to mieć jednak konkretny cel i w perspektywie długoterminowej mogłoby przyczynić się do poprawy sytuacji na rynku nieruchomości w ten sposób, że będą wyższe ceny. To na końcu dodałem od siebie, ale umówmy się, to prawda. To jest prawda. Cokolwiek by było w tym artykule, w tej ustawie ostatecznie, to podniesie ceny nieruchomości i podniesie czynsze. Może komuś zakazać po drodze budowy domu albo zakazać wynajmu na jakiś tam termin, ale ostatecznie ceny na wykresach wzrosną.
No dobra, przy okazji rozmowy dziennikarza Onetu z wiceministrem rozwoju i technologii Tomaszem Lewandowskim na temat tego, co dzieje się w gdyńskim Sea Towers, polityk zdradził, że rządzący zaczną niedługo pracę nad dwiema nowymi ustawami, które mogłyby m.in. ukrócić patologie związane z najmem krótkoterminowym. Pierwsza z nich stworzy centralną ewidencję lokali, dając samorządom narzędzia do kontroli najmu. Czyli mówiono tutaj, że centralna ewidencja lokali powstanie, ale dopiero tutaj jest napisane, że będzie kontrola najmu. To jest zupełnie co innego. To znaczy, że gmina będzie mogła mocniej wpływać na to, co robisz, drogi widzu, ze swoją nieruchomością. Jeżeli masz dom i chcesz go wynająć, no to będzie ewidencja i gmina będzie mogła w jakiś sposób wpłynąć na to, komu wynajmujesz, za ile i po co. No jak inaczej? Jeżeli się nie dostosujesz, sankcja, czyli jakaś grzywna prawdopodobnie, nie wiem. Druga z kolei przyzna wspólnotom mieszkaniowym prawo do obciążania właścicieli uciążliwych lokali wyższymi opłatami. No właśnie, czyli wyobraźmy sobie, że mamy wspólnotę mieszkaniową składającą się z trzech lokali. Jeden jest wynajmowany, czy to jest duża wspólnota, i jeden jest wynajmowany na krótki termin. I teraz wspólnotę tworzy zarząd, który jest powoływany przez większość. W zależności jak umowa jest stworzona, prawda? Ale zazwyczaj to tak jest, że większość właścicieli lokali, czyli ci dwaj mogą zagłosować, że ten, który wynajmuje na krótki termin, zapłaci dużo więcej, więc on może zrezygnować z tego najmu i jakby w ten sposób można wymusić na nim zakończenie działalności. I będzie musiał przejść na długi termin, ale tu nadal wspólnota, rozumiem, z tego co tutaj jest napisane, będzie mogła wymusić na nim coś, dlatego że nie mieszka osobiście. Będzie trochę jak w Szwecji. Teraz najbardziej się boję o tych wszystkich inwestorów, którzy porobili takie inwestycje we wspólnotach. Ja mogę Wam powiedzieć z doświadczenia. Mam jeden lokal użytkowy we wspólnocie, która, nie wiem ile ma, ze 150 lokali łącznie, z czego zdecydowana większość to są lokale mieszkalne. I oni mają własne wejście, te lokale mieszkalne, a od boków tego budynku są lokale użytkowe. I my, jako właściciele tych lokali użytkowych, płacimy czynsz, który jest wyższy niż przy lokalach mieszkalnych i w nim jest utrzymanie, administracja tej części, do której my nawet nie mamy wstępu, czyli tych klatek schodowych i tak dalej. Nawet do śmieci nie mogliśmy korzystać, bo własne kontenery mamy jako lokale użytkowe, które sobie sami załatwiamy, a w czynszu płaciliśmy za te śmieci. Udało się wynegocjować, żebyśmy chociaż tych śmieci nie płacili, ale wspólnota jakby wymogła na nas taki czynsz. I domyślam się, że to samo będzie tutaj, że po prostu będzie huzia na juzia, że większość będzie mogła coś wymusić na mniejszości.
I może się mylę, może to będzie jakoś dobrze napisane i zaraz przejdę do tego, dlaczego uważam, że to może nie być tak totalnie spartolona ustawa, <laughs> jak ten pomysł, żeby ograniczyć kubaturę domów. Pani Wróblewska się postarała tutaj, naprawdę nas rozbawiła. Centralna ewidencja lokali. Pierwszy z projektów, tu będzie trochę więcej o nich napisane, że będzie indywidualny numer na przedramieniu, co ja gadam, indywidualny numer przypisany oraz przypisany charakter nieruchomości. Niezależnie od tego, czy jest to lokal na własne potrzeby, czy też przeznaczony na wynajem długo- lub krótkoterminowy. Czyli właśnie będzie gmina wiedziała, czy jest aktualnie wynajmowany, na krótki czy na długi termin, może jeszcze trzeba będzie skan umowy wysłać, nie wiadomo. Jak wyjaśnia wiceminister, ewidencja ta będzie dostępna dla samorządów, dając im po raz pierwszy realne narzędzia do regulowania rynku najmu krótkoterminowego. Jak to w ogóle brzmi? Regulowanie rynku. Przecież jest właściciel, on robi co chce. Jakiś abstrakcyjny, musicie myśleć abstrakcyjnie, ale pewnie myślicie. Jest jakiś abstrakcyjny właściciel i on ma swoje prawa i obowiązki, tak? Jako właściciel. I tak samo inni wobec tego, że on jest właścicielem. Więc jeżeli regulujemy rynek, to odbieramy jemu te prawa wynikające z własności i po prostu zabieramy. To jest regulowanie rynku, czyli po prostu będzie mniej własności, mniej zarządzania naszą własnością. Ja tak to widzę. To jest dla mnie najprostszy sposób myślenia i dopiero później wchodzę w szczegóły. To odpowiedź na liczne skargi mieszkańców. No i znowu będą skargi miast, dużych miast, Warszawa. Czyli liczne, czyli 3 skargi mieszkańców Warszawy stworzyły ustawę. A prawdopodobnie nie było żadnych skarg. No mówmy się, skargi to mogą być na zasadzie, że w Money.pl ktoś wykupił artykuł albo w Forsalu, a nie, że ktoś do resortu pisze skargi. No nie wiem, może się mylę znów. Ja nigdy nie słyszałem o tym, żeby jakieś skargi wpływały, że zróbcie coś z faktem, że ktoś wpuścił do swojego mieszkania inną osobę i ta inna osoba zrobiła imprezę. Musicie zakazać coś tutaj. Dobrze, przepraszam, już się uspokajam. Po wejściu w życie ustawy Rada Miasta będzie mogła na wzór na przykład Berlina z lat 40., znów żartowałem, podjąć decyzję o ograniczeniu najmu krótkoterminowego do na przykład 90 dni w roku na terenie całego miasta lub w wybranej dzielnicy, a nawet całkowicie go zakazać na określonym obszarze. No i dobra, jeszcze mamy szersze uprawnienia dla wspólnot mieszkaniowych, to jest ta druga ustawa. Do wykazu prac rządu skierowałem wniosek o wpis projektu ustawy, to mówi ten wiceminister, wprowadzającej zmianę do ustawy o własności lokali. To ustawa, która reguluje funkcjonowanie wspólnot mieszkaniowych. Dobra, przejdę do rzeczy. Tu jest napisane, że jeżeli w budynku będzie na przykład 10% lokali z najmu krótkoterminowego, które będą generować duży bałagan, duże koszty, to wspólnota będzie mogła podjąć uchwałę w zakresie obciążenia właścicieli takich lokali wyższymi kosztami. Dobra, to jest ten artykuł i ostatni, czwarty. A, dobra, to jest trochę inny temat. To teraz dopowiem Wam, co ja o tym wszystkim sądzę.
Myślę, że dlatego lepiej kupować domy ogólnie, że nie ma wspólnoty mieszkaniowej, no bo jednak oczywistym jest, że jeżeli ktoś wynajmuje albo jest właścicielem właściwie we wspólnocie, są części wspólne, to zawsze będzie generowało jakieś problemy. Zawsze mamy różne wizje użytkowania tych lokali. Jeden chce sobie mieszkać spokojnie, drugi chce mieszkać, imprezować, a trzeci chce komuś w ogóle wynająć i niech on realizuje swoją wizję. Także zawsze to będzie generowało więcej problemów i nawet rozumiem projekt, jakby pomysł na ustawę, która by mogła doprecyzować, co wspólnota może, co nie, no bo to jest pewien problem, który tak naprawdę można rozwiązać umową, czyli umową zawarcia tej wspólnoty można określić, jakie są reguły, że na przykład można wedle użytkowania zmienić. Tak mi się wydaje przynajmniej, że nie ma żadnego zakazu, żeby tak zrobić. Że można po prostu zmienić czynsz w zależności od tego, jak użytkujesz lokal. Natomiast jest to bardzo śliski grunt, no bo zarząd wspólnoty, który podejmuje takie uchwały, jest wybierany większością głosów. I w zależności znów od tej umowy to może być tak, że to jest większość właścicieli albo większość jakby właścicieli metrów kwadratowych, no ale zazwyczaj to jest większość, więc nie może być też tak, że większość narzuci wyższy czynsz mniejszości. Na to trzeba bardzo uważać i generalnie nie przepadam za mieszkaniami. Wolę domy najlepiej jednorodzinne na dużej działce, bo wtedy nikt wam nie robi kłopotu. I mówiłem o tym wielokrotnie, jeżeli chodzi o najem domów na kwatery pracownicze, że jest to bardzo dochodowy biznes. Jest to tak, że jeżeli chcecie wynająć dom za X, po prostu cały ładny dom jednej rodzinie albo jakiemuś człowiekowi jednemu, nieważne, to gdybyście ten sam dom wynajęli na pokoje, na kwatery i dodali trochę łóżek, to byście zarobili 2 razy więcej. Ponad. Czyli rentowność ROI jest po prostu prawie 2 razy większa. Mówię prawie, dlatego że mamy większą amortyzację, czyli zużycie się tego domu oraz trochę więcej kosztu związanego z zarządzaniem najmem. I teraz to, że dużo mieszka osób, to nie znaczy, że od razu są problemy. Bo ja miałem różne domy, bywały takie, że właśnie przyjechali jacyś Azerowie na gruzińskich paszportach i było bardzo źle. A bywało tak, że właśnie Ukraińcy jacyś po 3 miesiącach dostosowania się do polskich warunków świetnie się sprawdzili i do dzisiaj mieszkają i jest w porządku i znają się z sąsiadami, nie ma problemu. Także to nie jest tak, że kwatery pracownicze są problemem samym w sobie, ale jeżeli chodzi o takie małe mieszkania i wspólnoty mieszkaniowe, to ja rozumiem, że jest jakiś sposób użytkowania, który jest powszechnie przyjęty i wy nagle, jeżeli kupujecie tam mieszkanie i robicie najem krótkoterminowy, to zmieniacie ten sposób użytkowania. Tak samo jak byście chcieli sobie na wsi nawet Wziąć działkę w środku tej wsi i postawić tam mnóstwo uli i być pierwszą osobą, która jest pszczelarzem w tej wsi. No to ludzie mieliby słuszną pretensję do was, dlatego że te pszczoły robiłyby problem tym ludziom. I są na to przepisy nawet w kodeksie cywilnym. Gdyby cała wieś to była wieś pszczelarzy, albo to było powszechne tam, no to gdybyście wy dodali swoje ule, to nie ma problemu. I tak samo jest z użytkowaniem w ogóle wszelkich rzeczy, które mają jakąś część wspólną. Także unikajcie inwestowania w mieszkania na wynajem, bo tam naprawdę za chwilę będą duże kłopoty. A jeżeli chodzi o domy na wynajem, to wolność domku w swoim domku i nie wierzę w to, że wejdą jakieś przepisy, które znacząco tu ograniczą. <laughs> Może kubaturę, jakby ograniczyli kubaturę tych domów, no to by było wtedy śmiesznie, ale to i tak nie dotknie tych, którzy już mają te domy, prawda? Także to to. I teraz jeszcze jedna wiadomość, która jest czwartym artykułem. Mieszkań na wynajem. Zaraz może jakoś przewinę to. Nie, nie mogę. Dobrze. Mieszkań na wynajem. O, tak zrobię. Zaczyna brakować, a chętnych przybywa i to w dzikim tempie. Czerwiec 2025 przyniósł na polskim rynku najmu coś na kształt zadyszki podażowej i przyspieszenia po stronie popytu. Co więcej, właściciele lokali zaczynają kalkulować, czy to ostatni dzwonek, by zrezygnować z wynajmu i sprzedać nieruchomość z zyskiem, zanim rynek skręci w przeciwną stronę. A jak wy uważacie? Bo ja zaraz powiem wam, co uważam. Zacznijmy od twardych danych. Liczba aktywnych ofert najmu spadła w czerwcu o ponad 3% w porównaniu do maja. No to nieważne są te kwoty. Generalnie wiemy, jaka jest tendencja. Wiecie, jak to wygląda u Was. Możecie sobie czytać w międzyczasie. Jak to wygląda ta tendencja u Was na lokalnym rynku. Jest tak, że lipiec i sierpień to zawsze najgorsze miesiące do wynajmu długoterminowego. Wynajmujemy zazwyczaj na rok w Polsce i najczęściej robimy to w październiku, na 1 października, ewentualnie 1 września. Ja wolę 1 września, bo tak wolę, bo wszyscy tutaj mają 1 października, ja wolę trochę wcześniej. I 1 lipca zawsze było najwięcej problemów, pustostanów, na przykład takich wymuszonych, że ktoś po prostu się wyprowadził i później trzeba go windykować, czy coś takiego. Więc ja w tym momencie nie mam pustostanów. Jest lipiec. Po prostu miałem dwie osoby, które mi się wyprowadziły w czerwcu i w przeciągu tam kilku dni wynająłem te dwa pokoje i mam wszystko pełne obłożenie. Co jest, no, może nie rzadkością, ale bezproblemowe. I teraz bezproblemowe jest też to, że podniosłem wszystkim czynsze plus ryczałt za media do 250 zł za miesiąc i czynsze w zależności od pokoju od września. Czyli przyszedłem do moich najemców, powiedziałem, jaka sytuacja, przedstawiłem nowe umowy i wszyscy bez problemu się zgodzili na nowe umowy. Co sugeruje, że Że jest faktycznie popyt duży, a podaż mała. To wszystko się zbiera na to, że faktycznie za chwilę może być tak, że czynsze wystrzelą w górę. Czy wiele osób w tym momencie rozważa sprzedaż i w związku z tym oni już nie będą wynajmować? To jest taka głupota. Przecież ci, co będą kupować, też będą pewnie chcieli wynajmować, tak? W jakimś stopniu. No, to jest głupota. Nie rozumiem tego. To na pewno nie ma takiego wpływu. Po prostu jest w tym momencie popyt przewyższa podaż i tyle. Ale to nie wynika z tego, że ludzie sprzedają mieszkania innym właścicielom, którzy już nie chcą wynajmować, tylko sami będą mieszkać. No, to Wam powiedziałem, jak to wygląda. Sytuacja moim zdaniem jest taka, że dużo osób mówi, że to właściwie już teraz punkt zwrotny i teraz już będą ceny spadać. Nie wydaje mi się to prawdą. Wydaje mi się, że ceny będą, przynajmniej w dużych miastach, będą dalej rosnąć i że to jest bardzo dobry moment, dlatego że jak się skończył ten program nieszczęsny w 2024 roku, nie, trzecim, w 2023 w grudniu, no to od tego czasu zwalniał ten cały proces zakupu nieruchomości, jeszcze siłą pędu, jakby inercji rosły ceny i później zaczęły, powiedzmy, spadać delikatnie i to było mniej więcej taki największy spadek następował w pierwszym kwartale tego roku, mniej więcej, może w czwartym zeszłego. I teraz, jak to nagrywam w lipcu, to stopy procentowe od tego czasu były obniżone już dwukrotnie. Jest zapowiedź kolejnej obniżki stóp procentowych i gospodarka Polski ma się bardzo dobrze względem innych gospodarek, nie mówię, że sama w sobie, ale nie jest źle. I jedyne zagrożenie, jakie widzę, to jest zewnętrzne. To znaczy, że na przykład załamie się front na Ukrainie i w związku z tym będzie jakiś odpływ inwestorów z Polski kolejny, zarówno naszych rodzimych, jak i tych zagranicznych. Natomiast prawdopodobnie chwilę później skończy się wojna i będzie napływ o wiele większy tych inwestorów, bo pamiętajmy, że w tym momencie polska giełda jest niedoszacowana względem tego, ile generują te spółki na tej giełdzie dochodu, ze względu na wojnę na Ukrainie. Więc jeżeli ta wojna się skończy, to polska giełda powinna się mieć bardzo dobrze. Także ja osobiście uważam, że to jest dobry moment, żeby kupować nieruchomości w Polsce i ja kupuję. Kupiłem działkę, przymierzam się do kupienia dwóch domów w tym momencie, jeden pod Warszawą, jeden pod Lublinem i kolejnej działki. Analizuję kolejne działki. Jeżeli swoją drogą macie jakieś fajne tematy inwestycyjne na podział, to piszcie, dzwońcie do mnie. I to chyba tyle. A, no właśnie, bardzo ważna sprawa. Jeżeli chcecie się rozwijać w kwestii inwestowania, Gildia Inwestorów. Regularne spotkania co 2 tygodnie. Wojna, nie wojna, lato czy zima, co 2 tygodnie. Wszystko przez internet. Nie trzeba wychodzić z domu, nie trzeba się ubierać.
Może bluzkę założyć. W każdym razie świetna opcja i nikt tego nie robi, nie daje więcej wiedzy w takich pieniądzach jak my. Więc to jest najlepsza opcja i link jest w opisie. Dzięki za oglądanie. Państwo Piesto, subskrybujcie ten kanał. Cześć!